Polowania na ptaki często odbywają się na obszarach chronionych, w ptasich ostojach Natura dwa tysiące, otulinach parków narodowych i rezerwatów, czyli tam, gdzie celem ochrony są wszystkie ptaki, także gatunki łowne. Myśliwi upodobali sobie tereny tuż przy granicy Parku Narodowego Ujście Warty. Przyrodnik i fotograf Piotr Hara przez cały sezon polowań dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty dokumentował, jak zabijają ptaki w otulinie chronionego obszaru. Polowania pustoszą mokradła. Pozostawiają po sobie cierpienie wielu istnień. Myśliwi nie tylko zabijają ptaki, część z nich ranią, skazując na długie, samotne umieranie. W materiale zebranym przez Piotra Harę widzimy na przykład, jak bieliki atakują ranną gęś, symbol Parku Narodowego Ujście Warty. Problem w tym miejscu jest znany od lat. Do tej pory nie udało się zakazać myśliwym polowań tam, gdzie ptaki powinny mieć swoją spokojną przystań. Polowania w ptasich ostojach powodują paniczną ucieczkę ptaków, rozbijanie grup rodzinnych, zakłócenie ich cyklu dobowego. Myśliwi polują o świcie i o zmierzchu, przez co nie są w stanie rozpoznać gatunków. Strzelają na oślep. W otulinie Parku Narodowego ochrona przyrody zamienia się w jej karykaturę. Potrzeba zmian w prawie, które zakażą myśliwym odstrzałów tak blisko chronionych terenów. Ministerstwo Klimatu i Środowiska na razie analizuje możliwości, ale ptaki potrzebują ochrony jak najszybciej.